Specjalizuję się w analizowaniu zamachów terrorystycznych i bezpieczeństwie infrastruktury krytycznej, ale bardzo lubię czytać. Właśnie ukazała się najnowsza książka duetu Kafir i Maziewski. W dzisiejszym odcinku opowiem o tej książce. Zapraszam. Kafir to pseudonim byłego funkcjonariusza wojskowych służb informacyjnych, a potem służby kontrwywiadu wojskowego. Kafir w języku arabskim oznacza niewiernego i to jest bardzo wyraźne nawiązanie do faktu, że autor służył w Afganistanie. Z kolei Łukasz Maziewski to jest dziennikarz, który specjalizuje się w tematyce związanej z bezpieczeństwem. Panowie spotkali się kilka lat temu i efektem ich współpracy są trzy powieści. A przed kilkoma dniami światło dzienne ujrzała ostatnia, czyli Zawieszeni. Ważna informacja, te książki należy czytać w kolejności, czyli zaczynamy od powieści Hajlajf, następnie weryfikacja i jako trzecia Zawieszeni. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że fabuła się zazębia. Wydarzenia z pierwszej, drugiej części w jakiś sposób powracają w części trzeciej i gdybyśmy zaczęli od środka bądź od końca, nie połapiemy się. Poza tym bohaterowie także wracają. Przede wszystkim główny bohater, podpułkownik Radosław Sztylc, ale także funkcjonariuszka CIA Beverly, także Stary Wielgus, także Czarny, który pojawia się już w pierwszym i w drugim tomie. W drugim tomie pojawia się z kolei Tamar, która też wróci w trzecim. Z tego względu naprawdę bardzo sugeruję czytać te książki po kolei. Książka opowiada o losach podpułkownika Radosława Sztylca, a jego losy tak naprawdę krzyżują się z różnymi sprawami i różnymi miejscami. No, w końcu jest funkcjonariuszem kontrwywiadu. Dlatego akcja toczy się w Bagdadzie, w Afganistanie, w polskiej bazie, a także w Moskwie i oczywiście w różnych częściach Polski. Radosław Sztylc do WSI wstępuje w 1997 roku. Ostatnie sceny książki dzieją się w 2009, czyli ta akcja jest bardzo mocno rozciągnięta. Wspólny mianownik to działalność służb specjalnych. I w tej książce ich ślady są absolutnie wszędzie. Nawet jeżeli mamy scenę, gdzie gdzieś na rubieżach Polski do knajpy Polski Kebab wchodzi lokalny przedsiębiorca, to zaraz się okazuje, że to nie jest zwykły pan na emeryturze z nadwagą, ale właśnie były funkcjonariusz, a w dodatku agent.
Ta książka, ale właściwie wszystkie trzy książki, o których wspomniałam, pokazuje realia pracy kontrwywiadu, a szerzej służb specjalnych. Dla osób związanych z tamtymi sferami, no, czytanie tego typu rzeczy nie ma sensu, bo mają to na co dzień w pracy. Ale dla całej reszty społeczeństwa to jest taka jedyna okazja, żeby zobaczyć przez dziurkę od klucza. Ale autor jest byłym funkcjonariuszem, czyli on tak naprawdę wielu rzeczy napisać najzwyczajniej w świecie nie może. Dlatego w przypadku takich książek mnie najbardziej interesuje to, czego autor nie napisał. W tej książce jest bardzo dużo goryczy. A w jednym z wywiadów Kafir powiedział, że on ma dwóch synów i chciałby, żeby kiedyś, kiedy oni przeczytają o bandytach z WSI, żeby mieli pewnego rodzaju kontrapunkt. Dlatego zaczął pisać, spisywać wspomnienia, a potem to się przerodziło w książki. I gorycz związana właśnie z rozwiązaniem tej służby jest widoczna w wszystkich książkach, myślę, że chyba najbardziej w weryfikacji. Tam jest taki bardzo specyficzny rozdział pokazujący Sztylca i jego kolegów, którzy stają przed komisją weryfikacyjną i to jest najbardziej tragikomiczna scena, jaką ja przeczytałam w tego typu książce, a z drugiej strony jest najbardziej przerażająca. Jeśli tak to rzeczywiście wyglądało, to jest to absolutnie przerażające. Bohater tej książki już jako funkcjonariusz służby kontrwywiadu wojskowego przebywa w polskiej bazie w ramach polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie. I to jest ten moment, kiedy możemy sobie znowu podglądnąć życie bazy od środka. Dla ludzi spragnionych tego typu informacji to jest fajna gratka, bo ja o Afganistanie wiem sporo, ale tam jest mnóstwo takich smaczków, których raczej nie ma w podręcznikach. A można dowiedzieć się, czym był Shrek i dlaczego się go piło z sokiem grejpfrutowym, albo w jaki sposób oznaczało się najczystszą heroinę z Afganistanu. A tego typu informacji tu jest dużo, aczkolwiek dla tych osób, które naprawdę chciałyby się dowiedzieć, jak wygląda zabezpieczenie kontrwywiadowcze misji zagranicznej, raczej odsyłam do pierwszej afgańskiej książki Kafira, czyli do Kontaktu. Tam tego jest zdecydowanie więcej. Zawieszeni to jest książka z bardzo wartką akcją, z bardzo ciekawą intrygą. Jak bumerang wracają sprawy z czasów Układu Warszawskiego i to jest na pewno duża wartość tej książki. Książka ma bardzo wyrazistych bohaterów, ale co ciekawe, ci bohaterowie są albo bardzo inteligentni, wierni i po prostu super faceci, albo są totalnymi kretynami bądź totalnymi gnidami. I tak naprawdę nie ma typów pośrednich.
Jest jedna rzecz, która w tej książce w jakiś sposób mi nie pasuje, a to jest wspomnienie o czerwonych jaskółkach. Jasne, zdaję sobie sprawę, że tego typu kobiety istniały. I rzeczywiście jedna z bohaterek jest byłą jaskółką, tylko że wspomnienie tego faktu absolutnie nic nie wnosi nam do opowieści. Mimo wszystko czytelnik dostaje bardzo dokładny opis, jak wyglądała działalność tego typu kobiet, jak były szkolone i tak naprawdę po co one były. Ja bardzo nie lubię zgranych motywów, a to jest motyw, który po prostu w popkulturze jest pokazywany po prostu co chwilę. Zdaję sobie sprawę, że seks się świetnie sprzedaje. No, że pewnie jest część czytelników, która w pewnym momencie zrobi sobie pauzę i zacznie się zastanawiać, jak tak naprawdę funkcjonowały kobiety, które z jednej strony chodziły po ścianach, były w stanie zabić długopisem i dostarczyć najlepszego orgazmu na świecie. No i ja do tych czytelników nie należę. Kafir i Maziewski piszą o sprawach ogólnie znanych, o likwidacji WSI, o polskim kontyngencie w Afganistanie, o zmianach władzy na polskiej scenie politycznej. Przypuszczam, że w tej książce istnieją postaci drugo-, trzecioplanowe, które mogą być wzorowane na realnie istniejących osobach. Pewnie są smaczki, nawiązania, których ja po prostu nie potrafię dostrzec, bo nie mam takiej wiedzy. I dokładnie to samo uczucie towarzyszy mi, ilekroć czytam jakąś powieść Langera czy Severskiego. A istnienie tych wszystkich wątków, które są jasne dla bardzo niewielkiej grupy ludzi. No ale to generalnie jest mój problem, a nie Kafira. Ta książka to także próba diagnozy i analizy polskiej sceny politycznej i to są bardzo gorzkie prawdy. Kafir i Maziewski wprost piszą o infiltracji polskiej sceny politycznej przez obce służby. Piszą o współpracy niektórych polityków i wysoko postawionych urzędników ministerstwa z obcymi agenturami. Nie mnie jest oceniać poprawność czy prawdopodobność tego typu stwierdzeń. Jakkolwiek rozbawiła mnie w sposób niesamowity jedna ze scen, kiedy Sztylc ma wyjeżdżać do Afganistanu, a starszy, bardzo doświadczony kolega powtarza mu, że przed wyjazdem na misję powinien odrobić pewną lekcję, lekcję z historii Afganistanu, z kultury tego państwa, dowiedzieć się jak najwięcej na temat tego, jak tam to społeczeństwo funkcjonuje i jak wyglądała historia cmentarzyska imperiów. I zastanawiam się, czy to była bardzo wyraźna sugestia, że wiele lat temu ta lekcja po prostu nie została odrobiona.
Celowo nie mówiłam, czy polecam książkę, czy nie. Ten kanał nie ma charakteru recenzyjnego. Ja pokazuję Wam pewne ścieżki, którymi chadzam. Czasami wchodzę na miłą polanę, czasami jest to bagno, ale na pewno nie mam ambicji, żeby oceniać czyjejś twórczości czy czyjegoś stylu pisania. W tej chwili przygotowuję cykl odcinków na temat taktyki zamachowców, tych, którzy zorganizowali serię zamachów terrorystycznych w Paryżu 13 listopada 2015 roku i zwyczajnie potrzebowałam pewnego odpoczynku od tematyki, taktyki organizowania zamachów. Radka Sztylca można polubić, chociaż zdecydowanie nie jest to polski James Bond, na szczęście. Najbardziej rozbawił mnie fakt, że za kilka dni wybieram się na konferencję do Warszawy. Tydzień temu zarezerwowałam sobie pokój w hotelu i kilka dni temu, kiedy czytałam tę książkę, znalazłam informację, że w 1997 roku, kiedy tak naprawdę Radek Sztylc podejmował najważniejsze decyzje w swoim życiu, mieszkał dokładnie w tym samym hotelu. Minęło 20 lat, hotel cały czas istnieje, a mnie niesamowicie rozbawił ten typ przypadku. Zapraszam na kolejne odcinki i subskrybujcie kanał, wtedy nie umknie Wam żaden odcinek.